Witam, cześć i czołem. Gotujemy sobie herbatkę do mojego kubka Helikon Tex z motywem jelenia i niedźwiedzia. Proszę bardzo. W czajniku Esbit. Płomień, jak widać, dzisiaj piękny. Rękawice, jakby ktoś pytał, Mechanix Fast Fight. No dość spory płomień. Może przesunę czajnik w tą stronę, gdyż tu wali trochę mocniej ogień. Zobaczymy w środku, woda jeszcze nie wrze. Musimy zaczekać. No co, chciałbym życzyć wszystkim leśnym towarzyszom na nowy rok udanych, bezpiecznych wędrówek. Wszystkim tym, którzy przemierzają lasy. Ja sobie akurat czekam spokojnie na moją herbatkę, taki specjalna torebeczka. Jeszcze będę musiał trochę zaczekać. Tu jest pałatka LWP. Tu jest przywiązana na sznurek. Tu jest oparta o kijek, czyli to tak zwaną prowizoryczną tyczkę. Świeci się ta czołówka? Świeci się. I trochę rozpalki muszę dorzucić. No i co, proszę Państwa. Myślę, że niedługo będę mógł już zalewać. Tu płomień jest wyższy, także postawię ich sobie na tym. I chciałem podziękować wszystkim tym, którzy to oglądają, mają siłę to oglądać. Pozdrawiam cię, Darek, dziękuję za kuchenkę i wszystkich zdrowia leśnych towarzyszy. Tu mi się trochę wylało, więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności na nowy rok. I pozdrawiam serdecznie. Tu torebeczkę wrzucę od nowa. Filip Pietrowski, dziękuję. Coś z tym czajnikiem nie wyszło.